Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek na YouTube, bo ym, ten, ten ym, no się popsuł przez jedną rzecz, o której wolę nie mówić, ale no ym, w tamtym odcinku wam powiedziałem i pokazałem, gdzie są ym, te, ym, te samoloty, no to samoloty są tu, tu, ym, o tu i o tu. Więc możecie tu tam chodzić po samoloty, ale jeszcze jedno było, ale nie pamiętam. A, no tak. O tu. I po prostu tam możecie iść i sobie po, mm, ten, zrobić na przykład zadanie lub coś takiego. Mm, są nowe prezenty w grze, więc ja tam się cieszę, nie wiem, jakby fajny, fajny event. Piszcie w komentarzu, czy wam się fajnie teraz gra, czy nie. Moim zdaniem jest fajnie. W ogóle wchodźcie do Fortnite'a i odbierajcie, znaczy nie odbierajcie, tylko um, róbcie te zadania, które są, żebyście mieli um, ten, wszystkie rzeczy z eventu. W ogóle zostawiajcie łapkę w górę, suba. Wesołych świąt w ogóle, bo za trzy, czy za dwa dni święta, więc no. Dobra. Ja tam sobie lecę samolotem, bo mogę. Łatwo w ogóle się gra, nie wiem dlaczego. Śnupki teraz grają. Oni nie umią zniszczyć mojego samolotu, a ja już latam z, tak z dziesięć lub dwadzieścia minut. Dobra. Spadłem, ale to tam jakby nic praktycznie nie robi. Dobra, we, wezmę granat i będę tutaj kampił.
No to fajnie, że nie... No to fa... no to normalnie ładnie gram, no. W ogóle jest nowy pakiet, nie wiem, czy zauważyliście. Znaczy, dzisiaj w tym dniu jest nowy pakiet Czarnej Pantery. W tym momencie wam go pokażę. Mm, będzie Snowbando do odblokowania w ogóle za wezwanie i taka jedna dziewczyna, zaraz wam ją pokażę. Tutaj w ogóle jest taki pakiet właśnie, Czarna Pantera, taki typ i Kapitan Marvel. Dobra, ym, naciskam wstecz, tutaj też widzicie bardzo fajny pakiet moim zdaniem. Pakiet Jokera, ym, no i teraz y, możecie mi w ogóle wysłać tego skina lub tego. Będzie bardzo miło. Bardziej to tam liczę na tego, bo jest o wiele tańszy. Ym, albo tego w sumie. Ten, ten. A w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale on jest gruby.
Święty Mikołaj.
To jest właśnie ta ym, osoba, która, ym, przez którą tamten odcinek się nie udał.
Może jak wyzywasz?
Mniejsza z tym. Ym, dobra. Tutaj jest też zadanie Czarnej Pantery. Ukończ wszystkie zadania Czarnej Pantery. No to ja wam powiem, o co chodzi. Pierwsze. Zagraj ze znajomymi pięć razy. Zagraj ym, dziesięć razy. I jeszcze ostatnie to ym, musicie zadać ym, obrażenie przeciwnikom. pięćset H P. No i w sumie niedługo będziemy kończyć ten odcinek. Ja wam może pokażę na, na razie moją szafkę. Gram od miesiąca i tydzień lub dwa. Doktor Doom srebrny, Mandalorian, Groot. W ogóle She-Hulk, nie wiem, czy wiecie, ale jak macie She-Hulk, o tą, to jak zrobicie graj i zrobicie tą emotkę, zrobicie się czerwoną She-Hulk. Ja to niedawno odkryłem. To znaczy zobaczyłem na YouTubie. Więc no. Tutaj do ten, jak ona się nazywała? Mystiku. E? Coś takiego, nie pamiętam. Storm. Ym, Thor srebrny. W sumie Storm też srebrna. Tony Stark. Wolverine. Ciastek. Do tej dziewczyny to w ogóle mam jeszcze ten ogonek, więc fajnie. Yy, Ta dziewczyna moim zdaniem to jest brzydki skin. Mógłbym dostać tysiąc pięćset fałdolców. Dobra, tutaj ładny skinek. Fajny. Tutaj kolejny ładny, fajny skinek. A to jest mój świąteczny, gringe'owy skin. Więc ja tam się cieszę. Moje wszystkie plecaki to czaszka, mm, kielich przeznaczenia, peleryna Duma, peleryna Thora, ym, dalej płyta plecowa zbroi Ironmana, Rocket, sedzonka Groota, trofeum Wolverina, y, waga sprawiedliwości, bogactwo śniadaniowe, deska, ten plecak tej dziewczyny, ta, o, bałwanek taki na plecy, o ten plecak taki, o taki plecak, taki plecak, taki plecak, kilofy.
Hmm. Nie masz szarych skinów. Oczy awatar.
To w sumie możemy tak na szybkości, ten, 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 gdzie ten jest kozak i o ten jest kozak. Ten, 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 ten.
I ten.
I to są moje wszystkie lotnie. Jak to widzicie. Moje wszystkie tańce to, to już wam pokazuję. Mm, bo mam mało ten, to, tak, to, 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 tutaj takie. No więc no. No to do widzenia, nara, no i cześć.